Co się stało? Co się stało?
What's wrong?
When your friends and companions fall in battle next to you, you don't feel like celebrating.
Which battle are you talking about?
The leader of our order commanded us to cleanse the area of shadows. As it turned out, the whole campaign was a sheer suicide squad. But we still managed to close the crystal portal.
Nice.
Suicide Squad doesn't sound too confident.
It's a cruel and merciless war, but we will win. The plans of our druid Eldrick may require sacrifices, but they're worth it.
The crystal portal is closed. That's good news.
Is it? The leader of the demon brood escaped, and five of my comrades are now lying in the dirt. No, we have failed. We have brought shame upon our ancestors.
What can you tell me about the green fires?
What was it that was written in the old scriptures? The green fires have always flared up if a black shadow threatened to devour humanity.
And what does that mean?
I've got no idea. That was just the way it was written in the books. Our forefathers followed their call, and it's about time we do the same.
Let's trade.
<laughs> No dobra. Kolczyk z ciernia. Kamień świata. Uff. W świecie Diablo by się przydał. Czarna perła. Nie. Dzięki. To kogoś musiałem przegapić w takim razie. Już myślałem, <laughs> że na tego szczura wyciąga miecz. Zamiast zdeptać po prostu. Dobra, to ja szybko tam skoczę, zobaczę, kogo przegapiłem. No, nawet... Uf. Samo się skacze szybko tutaj. Piekielny ogar. Świetnie się ustawił. Tędy można zejść. Tutaj nie ma nikogo. O! Tego mi brakowało. Stalowa kusza. Stalowa kusza. Yeah. <laughs> Sprzęt. Aha. To jest jako broń poboczna obrażenia sześćdziesiąt pięć. Wow.
Bełty. Ile mam bełtów? Jak wypiję grog, to będę miał przynajmniej jednego. Tutaj. trzydzieści dwa bełty. No, nie najgorzej. Przydałby się trochę uleczyć, tak by the way. Okej. Możemy skoczyć do tego łowcy.
Here. This is all we could salvage from your companions.
Thank you. Then let's lay the remains to rest. You fought well, brothers, and you won't be forgotten. Rest in peace. What can we humans do against so much death and destruction?
Pull yourself together. You're still alive.
It's easy for you to talk. Those are not your friends who are buried there.
No, but if they were, I'd know who to settle a score with.
You know what? You're right. I will avenge my friends.
Finally, we understand each other.
Excellent. I'll return to the Citadel now. Farewell.
Mm, akurat zemsta? No cóż. Dla niektórych to jedyna rzecz, dla której istnieją, ale wypala ona od środka człowieka. Więc na długą metę to nie jest coś dobrego. O? Jona? Ilona?
I'm back.
Ajona? <laughs> Zawsze mnie bawi to I'm back. Jestem plecami, czy jak? Więc, gdzie mamy ją odprowadzić? Karczma. Tu jest karczma? Zniszczona karczma. Eee, zapewne tak. No dobra, biegusiem w takim razie. Mamy urokliwy zachód słońca. O, ktoś się odzywa.
Do it!
No rzeczywiście, tylko jednego można przysmażyć w taki sposób. Ale znacznie łatwiej wtedy na dalszy dystans.
What are you waiting? That's right. Kill the brutes!
I nie tylko. Wielki szczur.
The odour of slaughtered cattle hangs in the air. It can't be much further. We always got our sausages from the slaughterhouse when we had something to celebrate. Now there's just one ceremony. A funeral.
Hmm. Tutaj, tak? Chodźmy tędy.
Tam jakieś jabłko mignęło. Dobra. Nie zbieram tego. Na razie. Każdy w tym świecie ma swoje problemy. I my musimy oczywiście je rozwiązać. Dobra. To wygląda mi na właściwe miejsce. Aha.
Ah, a tavern.
I'd never have made it here without you.
Nonsense. But you need some rest first.
Thank you, stranger. Please inform the demon hunter Fen that I'm all right now. He's always been a true friend of our farm. I don't want him to worry.
Spokojnie, przyjdzie tutaj i zobaczy, że jesteś. O! Teleport tawerna.
All right.
Trochę tych kamieni teleportacyjnych mamy. Można poużywać. Dobra, a więc... Z tego co widzę, pozostaje wrócić na statek i oddać te kamienie. Proszę bardzo, Taranis.
Where's?
Mam kwarcę!
About the quartz. I found the gold quartz.
Ah, gold quartz. Good, good. Maybe I'll even uncover the secret of gold with their help.
Mhm.
What can you teach me?
Just ask.
Magia kryształów? Nie, dziękuję. I teraz tak. Nauczyć się błyskawicy. Kto miał mnie nauczyć? Ach. Ej, a ta pierwsza opcja?
I want to learn how to use the crystal glove.
If you are looking for crystals, you should see Master Maurizio if you haven't spoken to him yet.
Have you got any work for...
I assume you're not offering to restructure our filing system, are you?
Um, no.
Good. Gnomes could do it better than you anyway. But there's one thing you could do for me. The intensive study of magic often makes me hungry, and my palate demands delicacies from across the southern seas. If you find any specialities on your journeys, I'd be prepared to buy them from you.
<laughs> A co do twoich frykasów?
And as for your delicacies, Would you like something special on your plate?
What kind of question is that? A gourmet like me always eats the most exquisite food. An exquisite cheese, a delicious ham, or some dainty mussels. That is how I prefer to dine. Top it off with an aromatic wine.
I'll see what I can find.
Excellent. But don't even think of serving me something common. I don't want to be sick.
Świetnie. Zobaczmy, co tu mam.
Let's see what I've got. Hmm, I think something's still missing.
Come back as soon as you've got everything. I don't want to be kept waiting.
O, jednak troszeczkę poczekasz. No bo bez przesady nie będziemy specjalnie ganiać za twoimi wysmakowanymi gustami. Okej. Gdzie błyskawicę dostanę? O ile już mnie stać. czterdzieści było, tak? Zobaczmy. Zapewne będzie... O, magiczny kryształ czterdzieści trzy. Idealnie. Tylko jeszcze nauczyciela trzeba znaleźć. Dobra, jest dzień, więc będzie gdzieś chodził. Tutaj już patrzyłem. To pewnie na dole. Ugh, jest dzień, a oni... Dzień? No dobra, to nie wygląda za bardzo jak dzień. Więc jeszcze chyba chrapią. A tutaj, Faruko? O! Wrogowie zostaną porażeni błyskawicą.
Show me how to conjure a lightning bolt.
That new knowledge will help you.
Mhm.
Can you tell me something about the shadows?
Hmm, let me think. It's not the first time that their kind walks this earth. Something is driving them on. But I can't say what it is. All I know for sure is that if they're not stopped, the existence of mankind hangs in the balance. But thanks to our reactor, we're equipped for the challenge.
O właśnie, załatwmy tą sprawę.
Horace, the Guardian, was supposed to contact you.
Right, I see. Go on.
He's been held up.
Is that so? Well, let's waste no more time on Horace's silly tricks and get down to action.
Whatever you say.
Master Erasmus's work on the reactor is exemplary. But if we had some more rock crystals, we'd vastly improve its efficiency. Some guardians have been sent out to the other islands in the southern seas to search for them. Unfortunately, only a small amount of them have reached me so far. We definitely need the spoils of the other guardians. Horace should look for them and bring me their spoils. That should be all of them. Horace should know exactly what to do.
Okej. O właśnie. O, to ciekawe. Jak wcześniej pokonano cienie.
How were the shadows defeated back then?
Your perspicacity astonishes me. This question is indeed worth considering. I don't think that people back then could have created anything like our reactor. Maybe the demon hunters or the natives will be able to provide the answer. But I wouldn't expect any sensible answers from their hocus pocus.
Pogarda, pogarda. Nieładnie. Dobra, czyli nie zyskaliśmy żadnej sensownej odpowiedzi na to pytanie. A więc... To co? <laughs> Mam piorun do przetestowania. O. Błyskawica. Obrażenia pięćdziesiąt, tak samo jak ognista pięść. Dobra. Aha, to jest to samo, tylko inny rodzaj. Dobrze. W takim razie muszę to jakoś wepchnąć do ekwipunku. Tutaj tego. To w zasięgu zawsze jest. Więc tak. To będzie tu, to będzie tu. Okej. W takim razie mam pomysł. Tutaj żarełko, nie zapasy żywności, ale jakiś na przykład grog. Sobie dam do ósemki i dziewiątki. Rum. Tani bimber. Może być. Okej. A rum na zero. Dobra, mam to pod ręką. Więc tak. No. <laughs> Kamień runiczny? <laughs> Gdzie, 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 gdzie? Demoniczne ostrze. To powinien być czar lepkie ręce. Więc tak, zostało jeszcze jedno do zabrania. Tutaj. To jest... Kila. No dobra. No to w drogę. Okej. O, Mendoza się aktywował. <laughs> Cześć.
What can you tell me about this place?
Idolaters, the lot of them. None of them have the slightest clue what it's like for the spirits in the underworld. With their quackeries, they give the spirits the wrong ideas, lest they wander around even more. Curse all you ignorant fools!
Here. Soul dust for gold.
You have a deal.
Mm, tylko tyle mam. Szkoda. Dobra. Mamy Horasa ze sobą. Będzie dobrze. Pewnie tutaj jakieś specjalne... O, blisko jest. Pewnie questy można przy okazji zrobić, ale tam nie będziemy mi trężyć czasu. Chcę to popchnąć do przodu, zobaczyć, co będzie z tym reaktorem. O, ale za to jest jedna rzecz, na którą...
Right there.
<laughs> której nie uważam za marnowanie czasu, czyli zabawa w smażenie, tym razem <laughs> błyskawicami pająków. No i to powinno się nazywać piorun. A błyskawica to tylko wizualna sensacja.
Well done.
Dobra, lecimy dalej. Aha.
I won't leave you.
Ach. Tak, żeby jak najwięcej naraz. O, trzy. <laughs> Uff, ale dostałem cios. To od takiej malutkiej małpy.
That was a tough fight.
No, troszeczkę mnie tam podrapały, niestety. A. Szkoda, że jak przyceluję, to nie mogę uderzać kilku naraz. Oho, jakiś goryl większy.
Here I come.
<laughs> Dawaj, dawaj go. <laughs>
Nice moves there.
Dzięki. Coś tutaj zbiorę z odległości. Posąg małpy. I? Co to ma być? Łup. Tak, starannie wykonana rzeźba. Za pięćdziesiąt mogę opchnąć. O, można by było złapać ptaszka. Ale to chyba tylko przedmioty nieożywione zabiera. Dobra. Okej. W dobrą stronę się kieruję.
To wygląda, jakby się nachylało nad ścieżką, żeby nieostrożnego wędrowca zabrać i schrupać. <laughs> Kwiaty z dostawą do domu. U.
The bigger the opponent, the greater the glory.
Okej, ten w ogóle się nie uchyla. Ale Horace mu przeszkadza. Bardzo dobitnie.
The only advantage you have is your size. Here I come.
Ale. Huh.
That was a tough fight.
Mamy tam do przekazania jeszcze Horace'owi złe wieści. Musi coś zrobić. Ale to może poczekać. Dobra. To musi być tutaj wyżej. Zawsze problemy są wyżej.
These foul creatures really are everywhere.
Uuu, ostro. Dobra, a jak tak dwa razy odskoczę i teraz, czy tam trzy razy. No, to dało mi trochę czasu. Jeszcze tak raz. I znowu dwa razy, tym razem <laughs> muszę jakoś tak odejść, żeby w tym samym miejscu mniej więcej były.
Spiders.
No, jakoś to działa. I... U, trochę tego biorę już. Good. A tutaj co mamy? O, kwarc. Gwiezdny kwarc. I zamknięty kuferek. Cóż może kryć? Aha. Dobra. W taki sposób. Okej. Pięknie. Czyli one mają po prostu sekwencję i można w nawet kawałek dalszy sekwencji wejść i zacząć ją robić, tak jak te dalsze, które niby na samym końcu powinienem zrobić. Więc jak w dobrej kolejności je brałem, to było okej, bo to wygląda tak, jakby zapadka patrzyła na to, czy jej poprzednik jest aktywowany. No cóż, skóra pantery, kryształowa pochodnia. Dobra, weź wszystko. Mamy coś tutaj jeszcze? O, tak się patrzy. Hihi.
Uch, myśliwy. Nie dotarł za daleko. Ruda złota. O, o, o. Gwiezdny kwarc. Gdzieś tutaj jeszcze?
These foul creatures really are everywhere!
Coś mi, coś mi mignęło. Dawaj, dawaj, dawaj. A ładnie się jarają. Tego bym się spodziewał po czymś, co jest W H T. O, jest kwarc. Mamy trzy. Tutaj coś było? O, jest. Cztery. Wejdę tu. Tam jeszcze był jeden. O właśnie. Hmm. To co? Włazimy w te czeluścia. Pięknie. Ten jeszcze rusza nóżką. One lubią tak. Kto by się spodziewał?
Here I come.
Tyle.
Spiders.
O, kolejny kwarc. I kolejne jakieś paskudne rzeczy. A ciekawe, czy jak będę miał sześć, to też weźmie sześć. Hm. Grzyb ducha? Może po zjedzeniu takich mnóstwa coś dobrego stanie się z naszym duchem.
Together we can do it!
Wątpię, no ale cóż. Uuu. Jarajcie się wszystkie. Mm.
Nice moves there.
Uuu. Tak, tylko cały czas trochę muszą mnie nadszarpnąć. Muszę nad tym jeszcze popracować. Dobra. Widzę tutaj grotę?
I'm trying to imagine what a mage would do in a place like that.
Maybe he would set fire to the place.
Run out of it screaming his head off, more like.
Stary tropikalny pająk.
Together we can do it!
O. <laughs> Cóż, niedługo przejdzie do historii.